Dzień dobry kochani, witam Was na budowie przy ulicy Pszennej w Śliwicach w Borach Tucholskich. Pokażę, jak dziś wygląda e, sytuacja na budowie. Zapraszam. A więc idziemy sobie spacerkiem e, od kierunku Śliwic na budowę przy ulicy Pszennej, bo przypominam, powstaje tu e, nowe takie mini osiedle budynków jednorodzinnych, wolno stojących na działkach od tysiąc trzystu do tysiąca prawie siedemset metrów powierzchni. Pierwszą budowę rozpoczęliśmy od projektu Biura Projektów Archon. Projekt nazywa się Dom w Amarylisach trzy. Jest to ciekawy projekt z garażem, pięć pokoi. Widzicie Państwo takie nowatorskie rozwiązania konstrukcyjne. No jutro będziemy górny wieniec zalewać, betonować już. Także zapraszam Państwa na e, zainteresowanie się tym tutaj tym osiedlem, zainteresowanie rezerwacją domu, rezerwacją kupnem. Przypominam, że prowadzimy też jeden taki element, jeden z elementów sprzedażowych w systemie ratalnym. Wprowadziliśmy sprzedaż ratalną bez udziału banku. Polega to po prostu na tym, że dokonujecie Państwo rezerwacji, podpisujemy notarialną umowę przedwstępną, no i później oczywiście ustalamy termin spłaty w miesięcznych ratach z możliwością wcześniejszej spłaty, ale maksymalny okres spłaty do piętnastu lat. Także jest to, myślę, ciekawe rozwiązanie dla osób, które mają problemy z uzyskaniem zdolności kredytowej w banku i dlatego zaproponowaliśmy, między innymi dlatego zaproponowaliśmy Państwu taką opcję. No tu czekamy, jak mówiłem, na beton. Jutro będzie betonowanie tego górnego wieńca. Także zapraszam do rezerwacji, do kupna domu. Jest to, jak widzicie Państwo, obszar dość duży. Jak powiedziałem, powstaje tu, powstanie tu sześć budynków mieszkalnych.
Docelowo bardzo spokojna i urokliwa okolica. Nieopodal Śliwic, znaczy nieopodal centrum, jest to oddalone od centrum tego handlowego i gdzie znajduje się też i kościół, szkoły. To jest oddalone o jakieś osiemset metrów, jadąc tutaj drogą asfaltową. Także dziękuję bardzo i zapraszam. Jeszcze przejdźmy tutaj z tej strony i zapraszam Państwa do następnych odcinków, do śledzenia mojego kanału na YouTubie, jako że ten film umieścimy na YouTube również. Także do zobaczenia.